Dzień dobry, dzień dobry. Mamy czwartek, 9:30. Ja przed chwilą się obudziłam. Zasnęłam przed piątą dopiero i chwilę pospałam. Wstaję teraz, bo Filipek już wstał, muszę mu podać leki. Obecnie mija doba, jak endometrioza szaleje. Muszę się jakoś podnieść. Witam Was w nowym vlogu. <laughs> Moje dziecko wczoraj wieczorem musiało narysować rysunek. Filipek. <laughs> Tata. Filipek. Mama i Luna. No, witam się z Wami w pierwszym dniu Vlogmasu. Późno, bo późno, ale witam się serdecznie. Ja oczywiście nagrywam wcześniej, no bo u mnie ze zdrowiem jest tak, że nigdy nic nie wiadomo i tak drugą dobę strasznie boli mnie brzuch, okropnie krwawie, strasznie boli mnie kręgosłup lędźwiowy i dlatego się dopiero teraz odzywam. Jestem na lekach przeciwbólowych i nie tylko. Ech. No nie ma prądu. <laughs> Nie mamy prądu od godziny. Koniec świata, nie ma prądu. No, także witam się z Wami w pierwszym dniu Vlogmasu. Wzięłam leki przeciwbólowe, chwileczkę się z Filipkiem przeszliśmy i jest troszkę lepiej. Na obiad mamy dzisiaj wczorajszy rosół, więc spoko. Byliśmy w Paczkomacie i mamy tutaj, już Wam pokazujemy co. Tu mamy sukieneczkę, ale piękna. O ja cię.
Mogę ja to?
Możesz. Ale chyba będzie za dużo. Bo przeceniłam swoje... Chociaż ja wiem. Trzeba będzie zmierzyć. Ale ja ją zamówiłam, dziewczyny, za 27 zł. Jaka ona jest przepiękna.
Bordowa. Tak. Piękna bordowa. Gruby, taki piankowy, mięsisty materiał. No piękna. Przyznaj, Filipku. Nie?
Mhm.
Przepiękna. Także będziemy później mierzyć. A druga paczuszka to idziemy, jak oglądacie to, to dzisiaj <laughs> na urodziny do koleżanki Filipka. O, herbatkę dostałeś. I część prezentów już zamówiliśmy. Zamówiłam taką grę Skarbiec. Nie znam takiej gry, ale tutaj się dość sporo dzieje. I opis miała fajny. Poczekaj. I opis miała fajny, dlatego zamówiłam. Jedynka start, trójka uciekasz przed czarnym kotem, czwórka co za piękne. No właśnie, my lubimy, kiedy dużo się dzieje, nie? Na tych polach, proszę. I drugą rzecz, jaką dla niej zamówiłam też, no bo urodziny wyprawiane 1 grudnia, a chciałam, żeby miała kalendarz adwentowy. W tamtym roku kupiłam jej książeczkę, a w tym roku wzięłam taką grę, kalendarz adwentowy i do tego jeszcze coś jutro dokupimy. A karton fajny, mały, taki płaski, więc się przyda. Ja ostatnio zbieram te kartony. Nie, to jest na prezent. Dobra, połóż to na pufie. A ja przynoszę rosół. No, pranie miało się wyprać, bo chciałam wstawić poszewki. Ja w ogóle dzisiaj chodzę w koszulce na lewą stronę, tak? Mhm, fajnie. Brawo ja. Nawet nie wiedziałam. Obudziłam się o 5 rano. Nie o 5, tylko o 9 rano, bo do 5 nie spałam z bólu. I tutaj z suszarki o 5 rano założyłam cokolwiek, bo mi było za zimno w koszulce satynowej. No i nawet nie zwróciłam uwagi, że chodzę. Babcia zawsze mówiła, na lewą stronę będziesz pijana. W ogóle to taki... Filip, przerywnik mamy. A Filip mocno jest zainfekowany. Jutro miał iść na nockę do dziadków, ale ja nie wiem, czy on pójdzie. O, Luna gania te wróbelki. No, a propos babci powiedzenia, to są... Nie wszystkie się sprawdzają. Większość się nie sprawdza. Na dworze szaro, buro, ponuro, cały dzień i całą noc pada deszcz. Nienawidzę Deszczu. No dobra, to się rozłączamy i bierzemy się za jakąś robotę. I witam się z Wami dopiero wieczorem. Jest godzina, nawet nie wiem, która, bo zegarek został w łazience. Wykąpałam się już. Miałam sobie zrobić hennę, ale gdzieś moja henna nie ma. Zrobimy sobie laminację, najwyżej jutro zrobię sobie hennę, jak ją znajdę, może kupię. Krok pierwszy to jest oczyszczenie brwi. Ja przed chwilą twarz myłam, więc już tego nie będę robiła. I krok kolejny to jest nałożenie kleju. Tutaj mamy, nie byłam na tych paznokciach, jadę jutro. Czuję się znacznie lepiej, więc już mnie tak brzuch nie boli jak wcześniej, więc się cieszę. Tu są szczoteczki też w zestawie. Filip, nie hałasuj! I nakładamy ten klej dokładnie. Ten klej ma posłużyć temu, aby ułożyć brwi tak, w taki sposób, jaki mają być zalaminowane. Czyli w jaki sposób mają się układać. Także ja to pokrywam dokładnie, a więc teraz układam. Tu z przodu kiepska jest ta szczotka. Kiepska, kiepska. Nie chcę, żeby mi się tu coś zawijało. To chyba wysycha. Dlatego tak, to wysycha. A nie chcę mieć tu żadnych kądziorów. No, precyzyjna robota, muszę Wam powiedzieć. Tu się jakiś o, kądziorkuje. I teraz następnym krokiem jest nałożenie folii spożywczej i trzymanie tego 10 minut. Nawet całkiem inaczej, nie? Wygląda już po wyczesaniu. Trochę za duży kawałek. No ale dobra. Test na żywo to test na żywo, prawda? Druga brew.
Wyglądam co najmniej śmiesznie, ale to nic. Ale to nic. I druga. Dobra, 5 minut minęło, jeszcze 5 minut, ale w międzyczasie sobie spróbujemy nakręcić loki na skarpetę. Chcę wypróbować, czy to się w ogóle będzie jakkolwiek miało, żeby na sobotę nie używać lokówki. Muszę najpierw odświeżyć włosy suchym szamponem. O, suchy szampon daje efekt od razu. A, nie wzięłam sobie spinki. Dobra, jakoś sobie może poradzę. Skarpeta. I zawijam. Tu by się przydała właśnie taka żabka, żeby to tutaj przytrzymać, no ale okej. Ja kiedyś miałam taki specjalny wałek, ale ten wałek był taki gruby. Kiepsko się go zawijało. Spróbujemy na skierkę. O. Za krótka skarpeta, przydałaby się dłuższa. No już dobra. A to co to? Gumka. Jak ta złość się nie chce otworzyć. Mam takie opakowanie gumek i ona się nie chce teraz mi tu... Nie chce współpracować.
Filip walczy z misją. I tak by się żabka tu przydała, żeby to tak... No dobra. Druga może wyjdzie lepiej.
To wygląda.
Kukarda?
Tak, trzymają. Tak. I to lekko.
No.
I jest kokardka.
Papiloty założone. 10 minut minęło, to teraz nakładamy coś takiego jak żel do laminacji brwi. Na te kleje. Ja kiedyś robiłam, ale z inną firmą i jakoś tak średnio mi to wyszło. Zobaczymy jak to. Ale śmierdzi płynem do trwałej ondulacji. <laughs> Serio? Jakbym trwałą robiła. Czy to trzeba jeszcze przeczesać? Tak. No dobrze.
Rozpuszcza pigment. Rozpuszcza pigment, ale jestem w szoku. Patrzcie. Dobra. Tu mamy. A i co dalej? Wyczesujemy. Zmywamy. Jakoś dziwnie. No ale dobra, zrobimy według instrukcji. Jakoś nie jestem przekonana. No ale tak napisali. Więc tak musimy zrobić. Ale rozpuszcza pigment. Nie podoba mi się to. Dobra. Nałóż brwi, przeczesz. A widzicie, to też trzeba przyłożyć. A w krokach takich obrazkowych nie jest to narysowane, dopiero niżej. W krokach opisanych tutaj. Bo tutaj mamy po kolei kroki i tu w tych krokach nie jest napisane, że teraz trzeba nałożyć tę folię. I tutaj w kroku siódmym trzeba.
Krok szósty. Nałóż na brwi z buteleczki. Przeczesz brwi i przykryj folią na 10 minut. Po zdjęciu folii ściągnij nadmiar. Tak, aby nie popsuć wcześniej ułożonego kształtu. Nałóż dokładnie na brwi preparat ostatni, nadal uważając na ułożenie włosków, ponownie przykryj folią i pozostaw na 10 minut. No dobra. To czekamy kolejne 10 minut. Dobra, mamy kolejne 10 minut i powiem Wam, że to nie jest generalnie trudne. W ogóle to nie jest trudne. Tylko kwestia tego ułożenia tych włosków. Dobra, po zdjęciu folii ściągnij nadmiar produktu suchym wacikiem, tak aby nie popsuć ułożonego kształtu. Czy popsułam? Chyba nie. Dobra, lecimy. O, w zasadzie wacik jeszcze lepiej pomaga w ułożeniu tych włosków. No, ja mam takie niesforne włoski. Każdy w inną stronę sobie żyje. I ja mam też ich mało. Więc wiecie. Wiecie, rozumiecie. To bym chciała je właśnie tak postawić, a resztę już tak w boczek, na boczek. Mąż ogląda na telefonie garnitury swoje. Ja tam się śmieję z tego serialu do niego, że tam są wieczne aferki. Jak moda na sukces. Dobra, jeszcze jeden wacik. Jeśli to tak będzie, jak teraz, to bardzo by mi się podobał ten efekt. Szczerze Wam powiem. Dobra, i jedziemy z ostatnią warstwą. O, świetnie, Filipku. Tylko muszę sobie ukroić nową folię, bo tamta no jest od tego produktu do trwałej, więc już się by nie nadawała.
Tata? Zobacz.
Mhm.
To od spodu nic ma nie być. To jest kabel do prądu. Znaczy to jest na baterię.
Okej.
Takie.
A nie ma pojemników na baterię?
Jest. Tyle, że to jest w takich ułamkach i można odpiąć.
Mhm.
I może tylko jedno się świecić. Musimy tak podpinać.
Dobra. Mamy folię ukrojoną i lecimy z tym ostatnim krokiem, takim jakby fikserem. A to już ma taką sztywniejszą szczoteczkę jakby. Ten pędzelek jest już taki sztywniejszy, bardzo precyzyjny. Ja od jakiegoś czasu mało wyrywam brwi i one widzę, że zaczęły fajnie rosnąć. Ale to jeszcze nie jest to, co bym chciała. Dobra, tu mamy i druga. Marek, która godzina? Dokładnie?
20:08.
20:08, czyli 20:18 muszę zdjąć ten preparat. No. Podoba mi się, podoba. Dobra. I nakładamy ostrożnie ostatnią folię. Hyc. I hyc. No dobra. I czekamy. Ostatnie 10 minut. A to chowam. Niezużyte. Trzy szczoteczki były w zestawie. Jedną umyję. Zobaczymy, jak to się dopiero sprawdzi.
Misiu, mama mi pomaga.
Co?
I wiesz, co zrobiłem?
Słyszę.
Tak udawałem.
Będziemy zmywać. Przez 24 godziny nie będziemy ich moczyć. Ja nie będę ich moczyć, żeby te właśnie składniki, które były w tych preparatach, miały możliwość osiąść na tych włoskach. No i zmywamy.
Ok. Mamy to. Niech to chwilkę przeschnie i sprawdzę, czy one się faktycznie układają. Wiecie, to ładnie wygląda, jak ktoś ma ładne brwi, długie, gęste, a nie takie jak ja. Ale tak, faktycznie się układają pięknie. Są mięciutkie. Chyba się udało. Chyba się udało. No. Podoba mi się. Dobra, pójdę dalej i od razu sobie wydepiluję pensetą. Jak już mam takie dobre to światło, a potem zrobię pielęgnację i do łóżeczka.